Szczęść Boże, witam Cię bardzo serdecznie. Weź do ręki Pismo Święte, otwórz je na Ewangelii według świętego Jana w 11 rozdziale, w wersetach od 1 do 44. Był pewien chory Łazarz z Betanii, ze wsi Marii i jej siostry Marty. Siostry zatem posłały do niego wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus usłyszawszy to rzekł: Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę, aby go obudzić. Uczniowie rzekli do niego: Panie, jeżeli zasnął, to wyzdrowieje. Wtedy Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł, ale raduję się, że mnie tam nie było, ze względu na was, abyście uwierzyli. Lecz chodźmy do niego. A Tomasz, zwany Didymos, rzekł do współuczniów: Chodźmy także i my, a razem z nim umrzeć. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od 4 dni spoczywającego w grobie. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niego Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Rzekła Marta do niego: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Gdy więc Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących ludzi, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus rzekł: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie. Leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wyobraź sobie, że Bóg patrzy na ciebie. Poproś Go swoimi słowami, żeby był w centrum tej modlitwy. Przeczytaj jeszcze raz fragment tej Ewangelii, zamknij oczy i wyobraź sobie grób Łazarza i płaczące na zewnątrz jego siostry. Poproś o łaskę, byś mógł poznać Jezusa głębiej, kochać Go mocniej i naśladować wierniej. Wyobraź sobie moment, gdy płacząca Marta przychodzi do Jezusa. Patrz, jak Jezus widzi ból swojej bliskiej przyjaciółki i nie może powstrzymać łez. Zobacz, jak wpadają sobie w ramiona i płaczą nad śmiercią Łazarza, brata i przyjaciela. Słuchaj ich płaczu i rozmowy. Zobacz, jak Jezus ze łzami pyta, gdzieście go położyli. Zobacz, jak Żydzi rozmawiają między sobą o miłości i bezradności Jezusa. Wyobraź sobie Jezusa płaczącego z Martą przy grobie. Wczuj się teraz w sytuację Jezusa, który właśnie słyszy o śmierci swojego przyjaciela. Posłuchaj, gdy Jezus mówi apostołom o radości ze śmierci Łazarza, dzięki której może objawić swoim przyjaciołom Ojca. Zobacz, jak chce przywrócić Łazarza do życia. Patrz, jak Jezus mówi, że Jego największym pragnieniem jest to, żeby wszyscy uwierzyli w Ojca i w Syna. Posłuchaj, jak Jezus tłumaczy Marcie, kim jest. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem, kto wierzy we mnie, będzie żył. Poczuj pragnienie Jezusa, żeby wszyscy uwierzyli w Niego i w Ojca.
Wyobraź sobie, jak Jezus staje przed grobem i woła: odsuńcie kamień. Słuchaj, jak tłumaczy ludziom, że wiara w Niego pokona każdą śmierć. Zobacz, jak modli się do Ojca, prosząc o dar życia dla Łazarza i dar wiary dla wszystkich obecnych. Zobacz, jak Jezus wzywa Łazarza. Wyobraź sobie zmarłego wychodzącego z grobu. Zobacz, jak rozwiązują się jego pęta i zmarły odzyskuje życie i swobodę ruchu. Zobacz radość, wiarę i wzruszenie wszystkich obecnych. Zobacz, jak Jezus i Łazarz wpadają sobie w objęcia. Na koniec tej medytacji porozmawiaj z Martą o przyjaźni z Jezusem. Porozmawiaj z Jezusem o Jego misji, przyjaźni i uczuciach. Pomódlmy się. Słowo odwieczne, jednorodzony Synu Boży, proszę Cię, naucz mnie służyć Ci tak, jak tego jesteś godzien. Naucz mnie dawać, a nie liczyć. Walczyć, a na ranach nie zważać. Pracować, a nie szukać spoczynku. Ofiarować się, a nie szukać nagrody. Innej prócz poczucia, że spełniłem Twoją najświętszą wolę. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.